Ja może tylko rozpocznę i powiem, że jesteśmy tutaj w charakterze. Pan poseł Andrzej Halicki jest przewodniczącym w charakterze przewodniczącego delegacji polskiej w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, a ja jako przewodniczący Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka Sejmu Rzeczypospolitej. Proszę, panie pośle, niech pan zaczyna.
Tak jak pan przewodniczący powiedział, jesteśmy także po kilku już rozmowach, które dotyczą orzeczeń przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu, orzekanych przeciwko Polsce, bo te nas głównie interesują. Część z tych orzeczeń wymaga, wymaga zastanowienia się także nad polskim prawem, nad skutkami tych orzeczeń, które mają charakter uregulowań prawnych. Odbyliśmy kilka posiedzeń, także formalne posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka na wiosnę tego roku, a ja drugiego października uczestniczyłem w tak zwanym przesłuchaniu przed Komisją Prawną właśnie Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, która to z kolei monitoruje, monitoruje wykonanie orzeczeń Trybunału Strasburskiego. Wniosek z tych wcześniejszych naszych spotkań, ale także po tym spotkaniu drugiego października wynika jeden. Zgodnie z rezolucją zresztą i także deklaracją z Brighton na temat większego zaangażowania parlamentów narodowych właśnie w implementację, mówi się nieładnie, we wdrożenie prawa zgodnego z orzeczeniami, oczekiwaniami, a także Konwencją Obrony Praw Człowieka, bo ta jest najistotniejszym dokumentem, którego przecież jesteśmy sygnatariuszami. Potrzebna jest i widać tę potrzebę także w naszym kraju, a także podczas posiedzeń artykułowali to i parlamentarzyści, myślę, że również eksperci, takiego stałego monitorującego ciała, parlamentarnego właśnie, żeby w pewnym sensie mieć wiedzę, ale także żeby organizować edukację i mówiąc nieładnie też presję właśnie w kierunku no, urzeczywistnienia tych zmian, a więc nie tylko prawa, ale także w życiu stosowania tych norm i zasad. Uważamy, i tutaj mam przed sobą wniosek, który razem z przewodniczącym Grzegorzem Schetyną, czyli szefem Komisji Spraw Zagranicznych, panem przewodniczącym Ryszardem Kaliszem, szefem Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, trochę z mojej inicjatywy jako szefa delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, zgłosimy dzisiaj do pani marszałek Ewy Kopacz w celu powołania stałej podkomisji sejmowej złożonej z członków tych dwóch komisji w celu stałej pracy parlamentarnej właśnie w kierunku z jednej strony monitorowania tych orzeczeń, a z drugiej strony prac, które mogłyby być, mogłyby stanowić początek nowelizacji czy też wdrażania norm związanych z orzecznictwem strasburskim.
Szanowni Państwo, od wielu lat orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w dużej części wykonywane są tylko połowicznie. Jak Państwo zorientowali się, Europejski Trybunał Praw Człowieka orzeka karę w przypadku wygrania sprawy przez obywatela przeciwko swojemu państwu, karę finansową, zwrot kosztów procesu. I jest specjalny fundusz w rządzie i zawsze był, i te kary są płacone. Natomiast niewykonywane jest to, co leży u podstaw merytorycznych takich orzeczeń, czyli bądź nieścisłe, bądź e, złe, nieprawidłowe i niezgodne z Europejską Konwencją Praw i Wolności Obywatelskich zapisy ustaw, ale również często nieprawidłowe działanie organów władzy państwowej. I jak się okazało, system kontroli nad wykonywaniem orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka jest nieefektywny. Ten system kontroli ze względu na to, że Europejska Konwencja Praw i Wolności Obywatelskich jako umowa międzynarodowa należała do kompetencji ministra spraw zagranicznych i Ministerstwa Spraw Zagranicznych, to tam funkcjonuje do dzisiaj departament, departament, który zajmuje się również wykonywaniem orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Siłą rzeczy dyrektor departamentu nie ma kompetencji władczych w stosunku do ministrów konstytucyjnych, a często wykonanie tych orzeczeń leży w kompetencjach innych ministrów. Między innymi takie doświadczenia Polski spowodowały, mówił o tym pan przewodniczący Andrzej Halicki, że na wiosnę dwa tysiące jedenastego roku Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy wydało, podjęło uchwałę o, o parlamentarnym monitoringu wykonywania orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. My taki parlamentarny monitoring wdrożyliśmy. My, to znaczy Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka Sejmu Rzeczypospolitej oraz Komisja Praw Człowieka Senatu. Jestem w stałym kontakcie z panem przewodniczącym Seweryńskim, odpowiednikiem naszej komisji, częściowo naszej komisji w Senacie. Nasza komisja wystąpiła już z dezyderatem dotyczącym funkcjonowania w rządzie organu, który byłby na szczeblu Rady Ministrów, który by kontrolował wdrożenie, wdrożenie orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Na razie dostaliśmy od pana ministra Królikowskiego, wiceministra sprawiedliwości, dosyć taką niezadowalającą odpowiedź, ale ta inicjatywa, którą dzisiaj państwu prezentujemy, powołania specjalnej podkomisji, dwóch komisji, Komisji Spraw Zagranicznych, Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, ma właśnie umożliwić takie bieżącą kontakt z rządem i wszystkimi innymi organami, bo również z prokuraturą. Chcę wyraźnie powiedzieć, że również z wymiarem sprawiedliwości i sądownictwem, bo bardzo dużo orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka dotyczy przewlekłości, przewlekłości postępowań sądowych. Również często dotyczy to organów władzy samorządowej, kiedy właściciele chociażby mieszkań nie stwierdzają wstąpienia w stosunek najmu. No tych orzeczeń było bardzo, bardzo dużo różnego typu i chcemy, żeby w Sejmie była taka komisja, podkomisja, która będzie na bieżąco się tym, tym zajmowała. To była inicjatywa pana posła Halickiego, który w ramach Rady Europy zajmuje się tymi sprawami, ale oczywiście zarówno ja, jak i, jak i pan przewodniczący Schetyna, bo my we trzech podpisaliśmy tą, ten postulat do pani marszałek, od razu się z tym zgodziliśmy, tym bardziej, że to wchodzi w cały system naszych również działań. Klasycznym zresztą przykładem jest wczorajsze orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Ta kara i ten zwrot kosztów będzie na pewno zasądzony, tylko cały problem polega na tym, że trzeba zgodnie z Europejskim Trybunałem, orzeczeniem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka wdrożyć procedurę, jak ma się zachować matka, która nawet według dzisiaj, dzisiejszej obowiązującej ustawy antyaborcyjnej ma prawo do usunięcia ciąży, a szpital odmawia.
Odmawia. Tak.
Nie ma procedury. Nie ma procedury. No jest czysty, taki powiedziałbym dosyć blankietowy przepis, przepis yy, ustawy i oczywiście oczekujemy, że taka rodzaju procedura zostanie albo przez ministra zdrowia, albo przez, yy, przez Komisję Zdrowia, albo, i tutaj bym też oczekiwał aktywności, przez Rzecznika Praw Pacjenta, który oczywiście jest organem, który nazwijmy to jest poza rządem, chociaż nie do końca, tego rodzaju inicjatywa będzie podjęta i żeby monitorować, naciskać, wdrożyć ten element kontroli parlamentarnej nad tym, żeby jednak orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka były wykonywane, stąd nasza inicjatywa.
Pan przewodniczący powiedział o jednym takim często pojawiającym się temacie, który dotyczy Polski, to jest przewlekłość postępowania, bo rzeczywiście tutaj statystyka już zdecydowanie lepsza niż kilka lat temu ciągle jest niekorzystna na tle innych krajów europejskich, a chcemy być jednak krajem, który jest na górze tabeli, a nie na jej dole. Średnia długość postępowania w Polsce to ciągle jeszcze kilka lat, a mamy kraje, gdzie jest to parę miesięcy do wydania orzeczenia. Mamy sytuację w Polsce też, gdzie państwo polskie przegrywa i będzie musiało albo musi płacić odszkodowania, powiedziałbym osobom nie do końca krystalicznym. Ale to też na skutek, powiedziałbym, praktyki sądowniczej albo praktyki prokuratorskiej, która nie do końca powinna być stosowana, na pewno jej podstawy prawne są wątpliwe. Dlatego myślimy też o tym, by przyjrzeć się kodeksowi postępowania karnego, by przyjrzeć się zasadom stosowania na przykład tymczasowego aresztowania. Mamy zupełnie inną liczbę przypadków dziś w Polsce tymczasowego aresztowania, no zresztą najczęściej bez zarzutów albo w oparciu o artykuł dwieście osiemdziesiąty piąty, jeżeli dobrze pamiętam, czyli zagrożenie surową karą, które to przechodzi w długoletnie, czasem wręcz areszt mhm. tymczasowy, a jest bez wątpienia nadużywanym artykułem. Myślimy o instytucji sędziego w postępowaniu przygotowawczym, która to powinna być przywrócona w Polsce, bo dzisiaj takiej instytucji nie ma. Jest szereg zagadnień, które wymaga pracy. To już jest zadaniem i rządu, by się do tego ustosunkować, i odpowiednich komisji, ale to między innymi są wnioski, które wynikają z tych orzeczeń, a te z kolei tematy są tematami, które no, w jakiś stopniu rzutują na wizerunek Polski. Jeżeli chcemy być krajem i demokratycznym, i praworządnym, a obywatele mają mieć też poczucie autorytetu państwa i jednocześnie sprawiedliwości tego systemu, to system sprawiedliwy musi być nie tylko sprawiedliwy, ale też rychliwy. O to będziemy zabiegać naszymi pracami.
I drodzy Państwo, jeszcze jedna informacja. Ten parlament, tę parlamentarną kontrolę wykonania orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka polski parlament, czyli Polska jako państwo, wprowadziła jako czwarte państwo członkowskie Rady Europy. Na ponad czterdzieści państw członkowskich my zrobiliśmy to jako państwo czwarte. Wspomniał tutaj o konferencji w Brighton pan przewodniczący Halicki. To zostało docenione w Radzie Europy, także często yy, nie wiemy o tym, ale w wielu sprawach, między innymi w tych, yy, państwo polskie i polski parlament jest bardzo dobrze oceniany i, i, i w czołówce tych, którzy implementują to, co organizacje międzynarodowe, w tym przypadku Zgromadzenie Parlamentarne Europy, postanawiają.